Edycja już trzecia, trzy tysiące sto osób się zgłosiło, dlatego Państwo macie duże szczęście, którego Wam też serdecznie gratuluję. I Wy dzisiaj wygraliście, a wygrywa, myślę, cała nasza społeczność, no bo jednak dzięki temu, że te wpływy z podatku dochodowego do osób fizycznych rosną, no to też możemy wykonać więcej inwestycji, zbudować więcej dróg, chodników, organizować więcej wydarzeń kulturalnych, lepiej dbać o edukację, komunikację publiczną, a także o szereg innych tematów, które są ważne tak naprawdę dla, dla nas wszystkich, jako dla całej społeczności miasta i gminy Wasilków. Myślę, że przejdziemy już do właściwego wręczania nagród. Zapraszam pana Mirosława, który wygrał smartwatch. Gratuluję
Dziękuję bardzo.
i bardzo proszę.
Dziękuję.
I tutaj jeszcze list gratulacyjny. Zapraszam pana Jerzego. Witam, serdecznie gratuluję. Proszę bardzo. Zapraszam pana Adama. Moje gratulacje.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Pana Grzegorza. Gratulacje.
Dziękuję.
Proszę bardzo. I oczywiście smartwatch.
Dziękuję.
Panią Adriannę zapraszam. Gratulacje.
Dziękuję.
Proszę bardzo. I oczywiście nagroda. Pan Mariusz jest z nami. Aha, pani w imieniu pana Mariusza zapraszam. Serdecznie gratuluję.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
O. Spokojnie, mamy czas. Pan Bogusław. Gratuluję, panie Bogusławie. Proszę bardzo. I nagroda. Teraz już przechodzimy do e, zwycięzców nagrody smartfon Xiaomi Redmi Note dziewięć. Zapraszam pana Piotra. Gratuluję. Panie Piotrze, proszę bardzo. I nagroda. Zapraszam panią Małgorzatę.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. I oczywiście nagroda. Zapraszam panią Dorotę, teraz już rowery. Myślę, że chyba do, do odbioru za chwilę.
Myślę, że tak. <laughs> Dziękuję bardzo.
Gratuluję serdecznie. Pani Paulina. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Odbiór nagrody za chwilę.
Dobrze.
<laughs> Pan Piotr. Gratuluję serdecznie, panie Piotrze.
Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
No i przechodzimy w sumie do nagrody, e, do drugiej takiej najważniejszej nagrody w naszej loterii, czyli do e, wręczenia Thermomixu. Zapraszam pana Kamila. Serdecznie gratuluję, panie Kamilu.
Bardzo fajna nagroda. Bardzo się cieszę.
Czy duże to było zaskoczenie, jak...
No bardzo, bardzo. Byłem w pracy, jak otrzymałem telefon i
Bo, bo miałem wrażenie, że jak dzwoniłem, to, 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 to było spore.
spore, tak. No, tym bardziej, że nigdy nic nie wygrałem pierwszą nagrodę, więc bardzo byłem zadowolony z takiej nagrody.
No to tym bardziej się cieszę.
No troszkę szkoda, że nie samochód, ale prawda, ta nagroda też jest bardzo fajna i
Ja to... <laughs> Jasne. No, w kolejnej edycji na pewno też te nagrody będą równie dobre, a może i lepsze, dlatego też zachęcam wszystkich Państwa do, e, do wzięcia udziału.
tak, War, warto brać udział na pewno.
E, I cóż, e, i tak jak ja zaobserwowałem, im większa nagroda, tym e, mniejszy entuzjazm w głosie, bo jakoś wszyscy nie dowierzają. <laughs>
No, <laughs> no jest to zaskoczenie, w pewnym, w pewnym sensie tak. Jednak to było zaskoczenie, jak po telefonie burmistrza Wasilkowa, akurat byłem w pracy, tak jak wspomniałem. No bardzo przyjemne uczucie, nie ukrywam. Jest to jednak dosyć droga nagroda, więc na pewno bardzo się ucieszyłem z tej nagrody. Przez przypadek tak naprawdę dostałem link, żeby uzupełnić dane i przesłać go do, do Urzędu Miasta i to zrobiłem. Oczywiście też namówiłem żonę. Pierwsza, najważniejsza rzecz to nawet i nagroda, tak, którą możemy dostać, czy to Thermomix, czy, czy też telefon, czy rower, no. Główna jest samochód, więc tym bardziej jest to warte poświęceniu dokładnie trzech minut, żeby wziąć udział w tej loterii.
Warto mieszkać w gminie Wasilków w pierwszej kolejności z racji na, na to, że jest to gmina, w której no, przybywa mieszkańców. Te tereny naszej gminy są bardzo atrakcyjne. Jest to w tym momencie wedle danych GUS-u najbardziej pożądana gmina do życia w województwie podlaskim. Dbamy też o to, żeby naszym mieszkańcom żyło się jak najlepiej, żeby podnosić Te standardy, radość, satysfakcję z życia i funkcjonowania w gminie Wasilków. Jednym z takich rozwiązań, które mamy, a jest dedykowane naszym mieszkańcom, jest właśnie karta Wasilkowianina. Z tą kartą nasi mieszkańcy mają zniżki na bilety długookresowe białostockiej komunikacji miejskiej, mają dopłatę w wysokości czterysta złotych do żłobków znajdujących się na terenie gminy, a także mają bonifikaty do poszczególnych przedsiębiorców, którzy zdecydowali się być partnerami naszej karty. Dzięki temu na przykład mogą po niższej cenie korzystać z różnego rodzaju usług turystycznych, które mamy na terenie gminy, czy w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej, czy w Jurajskim Parku Dinozaurów. Mogą też dzięki temu taniej pojeździć na nartach wodnych, skorzystać z oferty imprez w Centrum Pielgrzymkowo-Turystycznym Święta Woda w Wasilkowie. Mogą dzięki temu też z usług firmy Yard korzystać z bonifikatą i także z firmy Unicel, a także z szeregu jeszcze innych podmiotów. Nie sposób jest wszystkich w tym momencie wymienić, natomiast są to, to, to konkretne benefity. No mamy w tym momencie także najwyższe becikowe samorządowe w województwie podlaskim. To też warto rozróżnić, że te becikowe, które Państwo otrzymują w wysokości tysiąca złotych i które też jest związane z dochodem, jest jeszcze jakby dodatkowym elementem, czyli można otrzymać, jeśli się spełnia kryteria dochodowe, tysiąc złotych i tysiąc pięćset z naszego programu, albo no jeśli te kryterium dochodowe jest zbyt wysokie, to tylko z naszego programu można skorzystać. Też ma to taką pozytywną cechę, że jest uzależnione od posiadania karty Wasilkowianina i rozliczania podatku dochodowego od osób fizycznych. My także dodatkowe punkty przyznajemy naszym mieszkańcom przy poszczególnych programach. No jednym z nich jest na przykład program dotyczący odnawialnych źródeł energii. Pracujemy nad tym, żeby zachęcać, tworzyć kolejne takie pozytywne rozwiązania. No, jak Państwo widzą, również rozwijamy tą komunikację publiczną. Od pierwszego lutego pojawiło się, pojawiły się właściwie dwie nowe linie na terenie gminy, W jeden i W dwa, komunikujące tutaj Wasilków i poszczególne miejscowości, Studzianki, Dąbrówki, Rybniki, Wólki obydwie, Woroszyły, Katrynkę i, i właśnie e, takie rozwiązanie. No a też, jak widać, rozwijamy infrastrukturę, budujemy e, kolejne drogi, ścieżki rowerowe. Dużo teraz też możemy stworzyć dokumentacji, chcemy aplikować o środki, rozwijać tą naszą infrastrukturę drogową. Pozyskaliśmy też środki na oświetlenie. W ogóle chcemy wymienić oświetlenie LEDowe w całej gminie, żeby i obniżyć koszty, i dbać też o ekologię.
Na terenie też naszej gminy są naprawdę fantastyczne mieszkania, powstają też piękne domy jedno, jednorodzinne czy też szeregowe. Gmina się rozwija, jest, jest prężna. Teraz mogę też zdradzić, że szykujemy rozwiązanie, które będzie zachęcało także przedsiębiorców do inwestowania w naszej gminie. Będzie to uchwała o pomocy de minimis. Będzie z niej wynikało, że jeśli tutaj przedsiębiorca poprzez swoją inwestycję zwiększa zatrudnienie, będzie mógł liczyć na ulgi od podatku od nieruchomości. Też podatek od środków transportowych uczyniliśmy praktycznie najniższym w województwie podlaskim, żeby te firmy transportowe przyjeżdżały do nas, zostawiały tutaj, znaczy no, tutaj znajdowały siedzibę, zostawiały swoje podatki i chcemy korzystać z tego, że ta gmina jest dynamiczna, jeszcze bardziej ten dynamizm wspierać i też panować nad tym, żeby ten rozwój dokonywał się w sposób harmonijny poprzez tworzenie planów zagospodarowania przestrzennego, a przede wszystkim robić to dla naszych mieszkańców w uzgodnieniu z nimi, z zaangażowaniem ich w poszczególne procesy decyzyjne. Teraz też półmilionowy budżet obywatelski wystartował. Naprawdę dużo projektów będzie można wyjątkowo, rekordowo dużo w tym roku zrealizować, bo aż dwa projekty miejskie po sto trzydzieści tysięcy złotych maksymalnie. To otwiera też furtkę dla kolejnego projektu o wartości na przykład pięćdziesięciu tysięcy. Będzie też część zielona w tej, w tej części miejskiej, do, projekty do trzydziestu tysięcy złotych. A jeśli chodzi o tereny wiejskie, będzie mogło zostać skutecznie zgłoszonych i przegłosowanych maksymalnie pięć projektów wiejskich do kwoty trzydziestu tysięcy złotych. Także zapraszamy.